Ten film wrzucił Marek Jakubiak na swojego Twittera. Tutaj macie go w przyspieszeniu i oczywiście wielki atak lobbystów, że to jest fake, że tak to nie wygląda. Musicie zdawać sobie sprawę, że za wiatrakami stoi potężna, wielomiliardowa branża, która będzie robić wszystko, żeby wmówić wam, że to jest dla waszego dobra, że to jest super ekologiczne, tanie źródło prądu. No, nie jest to najtańsze źródło prądu i jednocześnie stoją za tym firmy niemieckie, duńskie, między innymi za produkcją. Są firmy, które stawiają te wiatraki, które zapewniają serwis, utylizację. Miliony, miliardy, które za tym stoją i im zależy, żeby biorąc dopłaty publiczne, jak najwięcej tych wiatraków postawić i żeby ta branża w Niemczech, w Danii, produkcja mogły się rozwijać i żeby oni mogli zarabiać. Nie patrzą przy tym na to, w jaki sposób będą żyć ludzie, którym pod domami 500 metrów od ich domów postawią taki wiatrak bez ich zgody bardzo często. I to jest pułapka dla Karola Nawrockiego, zastawiona w tej ustawie o energii, co teraz oni krzyczą, no ale jak to? Nie chce Karol Nawrocki obniżyć cen energii? Chce i zaproponuje swój projekt bez wkładu wiatrakowego lobbystów, bez tych niemieckich wstawek. No chcielibyście przy czymś takim mieszkać?